Na program zaprasza firma Autokarol Piotr Majka, lider wśród importerów samochodów ciężarowych. Na program zaprasza firma Paxton Polska, importer samochodów użytkowych. Witamy w kolejnym programie i zapraszamy na ćwiczenia z gymstickiem. Dziś przedstawimy Państwu ćwiczenia w parach. A w drugiej części programu odwiedzimy tory wyścigów konnych, gdzie między innymi spotkamy się z trenerką koni wyścigowych.
Zaczynają bicepsy. Jedziemy w górę. I cztery razy. Dwa. To jaki ma piękny uśmiech przyklejony. <laughs> Jedzie triceps, dawaj. I w tył, prosto ręce. I jeszcze dwa. Dobra, ostatni raz. Biceps po dwa. Raz i dwa. Triceps, tył. Dawaj biceps jeszcze raz, po dwa. Raz i dwa. Triceps. Mhm. Jeden na jeden poproszę. Jeden biceps, jeden triceps. Dobra, jeszcze raz. Biceps się zatrzymuje. Trzymasz. Triceps, puszczasz i biceps idzie. Raz, dwa, trzy i cztery. Biceps, triceps, puszczasz i jeszcze raz. Odwrócimy, najpierw zaczyna triceps, ok? Triceps. Raz, trzymaj, biceps, puszczasz, wszystko. Raz i dwa i trzy. Dobra, jeszcze raz. I tył, ugnij. Ostatni raz, tył. Dobra, i teraz idziemy wszyscy razem, wszyscy razem, na raz, pach, pach. I jeszcze, dawaj. Ostatnie cztery, cztery, trzy, jeszcze dwa. Ostatni raz. Dobra, luźno. Wchodzimy do środeczka, tyłem do siebie.
Gymstick wąskim uchwytem, ramiona z tymi rączkami, szeroki uchwyt do klatki piersiowej. Jedna noga z przodu. Dobra, zaczynamy, laski zaczynają. Cztery wypchnięcia, raz. Ale ty się rozciągnijcie się no trochę, co? Gabiki daj do przodu. Dobra, idą ręce powoli. Na raz, dwa, otwórz. Powoli. I w przód, w przód, otwórz. I laski, raz. I dwa. Trzy. Ostatni. Wolno ręce wasze idą, wolno. W przód, otwórz. I jeszcze raz. W przód, otwórz. Dobra. I jeszcze raz ręce z laską cztery razy. Trzy. I dwa. Ostatni. Ręce powoli. W przód, napnij. Dawaj, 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 jeszcze raz. Przód. Dobra. I nasze ręce dwa razy. Jeszcze raz. Zmiana. Powoli. W przód. Trzymaj. Dobra. Nasze ręce dwa. Pyk. Pyk. I ich. Dobra. I teraz dziewczyny z laskami. Wypchnij, zatrzymaj. Idą drugie ręce. Otwórz ręce. I my wracamy. Jeszcze raz. Wypchnij. Ręce druga. Pięknie. Otwórz. I ugnij. I ostatni raz. W przód. Otwórz. Mhm. Dobra. Damy radę w tempie. W tempie. I przód. Ostatni raz. Przód. Dobra. I luźno. Zdejmujemy gymstiki. Dziewczyny, zakładamy na wewnętrzną nogę. Stajemy. Wymieniamy się tymi rączkami. Wewnętrzna ręka. Dobra. I ruch jest ręką w skos do góry. Powolutku. Napnij. Otwórz. Dobra. Jeszcze raz. Napnij i otwórz. Dajmy szybciej. W górę. W górę. Jeszcze. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze cztery. Trzy. Tylko dwa. Ostatni raz. Dobra, zatrzymajmy się. Podnieśmy zewnętrzną nogę leciutko do góry. Mhm. Druga na bioderku. Ręka ten sam ruch, tylko powolutku jedziesz. W górę. Opuść. I jeszcze raz. W górę. Opuść. I jeszcze chwilę. Trzymaj powolutku. <laughs> Powoli, powoli, powoli. W górę. Ostatnie dwa. I w górę. Opuść. Ostatni raz. Dobra, a teraz zrobimy wypad prawą nogą i lewą na bok. Wyciągnij rękę. I w górę zwróć. I w górę. Wyciągnij. I wróć. Jeszcze raz. Wyciągnij. I wróć. Jeszcze raz. Wyciągnij. I wróć. Jeszcze cztery. Dawaj. I raz. Wracasz.
W górę. I wracasz. Jeszcze dwa. Dawaj. W górę. Ostatni raz. I w górę. Mhm. Dobra, zamieniamy ręce. Daj w bok powoli. W bok otwórz. I opuść. Jeszcze raz. W bok otwórz. I powoli. Jeszcze. W bok otwórz. Dodajmy wykrok z nogą. Dawaj, wykrok, wykrok. Wykrok i wróć. Dawaj. W bok i wróć. Jeszcze dwa. Otwórz i dół. Ostatni raz. Otwórz i wróć. Sam łokieć idzie, sam łokieć. Otwarcie i opuść. Jeszcze raz. Otwarcie i opuść. Daj w tempie. I raz. Jeszcze cztery. Cztery. Trzy. Jeszcze dwa. I ostatni raz. Dobra, luźniutko. Zdejmujemy. Napnij ramiona. Złap ten gymstick z tyłu, bo on będzie uciekał. Jest? Dobra. Lewa noga do przodu, prawa lekko z tyłu. Jest wypchnięcie i powrót. Jest? Daj trochę szybciej. Raz i wracasz. Dwa i wracasz. Trzy i wracasz. No dobra, to teraz w tempie. Dawaj. I bum, bum. Daj trochę balansu. Ciało, dawaj. Dawaj. Trzymaj. Jeszcze. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Daj przysiad. Go. I bum, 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 bum. Jeszcze cztery, trzy i dwa. I luźno. Dobra, druga strona. Powolutku, tak? Wyciągnij. Wyciągnij. I jeszcze. Cztery, trzy i dwa. Dobra. No to przyspieszymy trochę i bum, bum, bum. Dawaj, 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 dawaj. Mhm. Daj z przysiadem. Hej, hop, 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 hop. Dawaj, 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 dawaj. I jeszcze osiem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy i dwa. Luźno. Dobra. Pochylamy się do przodu, jedziemy kraulem. Kraulem. Spokojnie. Dawaj. I jeszcze cztery razy. Trzy. <laughs> I dwa. Dobra. Wyrównujemy nogi. Uginamy obie. Jedziemy motylkiem. W przód. W przód. W przód. W przód. W przód. I w przód. Jeszcze cztery. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni. I luźno. Żabka. Jeszcze żabeczka. Dobra. Przód. <laughs> Chyba pokryta. Jeszcze raz. Ostatni. Dobra, i luźno. Rozluźniamy. Zamieniamy się w parę. I słuchajcie, teraz staniemy bokiem, bo dziewczyny pokażą to sam, prawie to samo, tylko że przodem do partnerki. Te same ćwiczenia, czyli będzie żabka, kraul, tylko przodem do partnera, bo to inne mięśnie pracują, tak? Dobra, jedna noga z przodu, dziewczyny trzymające gymstick. Delikatnie pochylcie ciało, jedziemy kraulem. Jedziemy, jedziemy. Dobra. Dajcie nogi równolegle do siebie i żabeczkę. Tylko troszkę otwórzcie w szeroki rozkrok, a my jesteśmy cały czas z jedną nogą z przodu. Jedziemy żabkę. Delfin. Mhm, pięknie. Dobra. To teraz tyłem do człowieka się odwrócimy i pojedziemy ten boks taki z tym, z uderzeniami, tymi na pojedynczymi. Tylko uważajcie, czterokrotność nie za daleko, cztery razy się to może rozciągnąć, czyli jakieś trzy kroki do przodu możecie zrobić. Biegniesz do przodu. Tylko nie za daleko. Ta osoba z tyłu trzyma ten gymstick, trzyma, bo tam też jest praca. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze raz. No dobra, ostatni raz. I rozluźniamy.
Stan posiadania materiału hodowlanego w Polsce, jeśli chodzi o konie czystej krwi arabskiej, to chyba jest rzeczywiście absolutna czołówka światowa, jeśli nie zdecydowanie najlepsze. To zawdzięczamy przede wszystkim ciężkim próbom selekcyjnym na torze. Ale trzeba także pamiętać, że jeśli chodzi o pełną krew angielską, to w szczególności jeśli chodzi o tak zwane zdolności skokowe koni, czyli to, co dzisiaj mówimy, gonitwy płotowe albo gonitwy przeszkodowe, steeple, to polskie konie pełnej krwi są tutaj bardzo cenione w Europie. Polskie konie pełnej krwi angielskiej charakteryzują się wytrzymałością, zdolnościami do pokonywania długich dystansów i dobrym stanem zdrowia.
Nazywam się Dorota Kałuba, jestem trenerem koni wyścigowych od lat no, czterdziestu. I no, muszę powiedzieć, że moje konie na ogół biegają dobrze, zawsze gdzieś tam jestem w ścisłej czołówce, parę razy byłam trenerem roku.
My jak oglądamy jako kibice, widzowie same wyścigi, widzimy ten efekt końcowy, a na ten efekt końcowy, czyli ten jeden bieg, czy dwa, czy trzy wyścig konia, to pracuje no, kilku ludzi.
O, nawet mo- można powiedzieć, że kilkunastu, bo koń najpierw rodzi się w stadninie i już wtedy wymaga bardzo solidnej opieki.
Po półtora roku odchowania na jesieni, gdzieś tam powiedzmy wrzesień, październik, młode konie przychodzą na tor. I te konie jeszcze nic nie umieją. Nie, nie miały na sobie tranzelki, nie miały siodła, nie miały w pysku wędzidła, nie miały jeźdźca. Więc nasza praca zimowa polega na tym, że te młode konie wdraża się do pracy wyścigowej, więc na początku się je siodła, transluje, uczą się chodzić w maszynie, w której one stępują i kłusują. Potem stopniowo siada się na nie, w zależności od tego, jaki koń ma charakter, tak szybko to następuje, bo jeżeli koń jest łagodny, spokojny i miły, to nawet po dwóch, trzech tygodniach już przyjmie jeźdźca. Natomiast jeżeli koń jest impulsywny, nerwowy albo boi się, no to, to, to ta, te przyuczanie do zawodu, jak ja to mówię, trwa troszeczkę dłużej. I potem stopniowo, jak koń już się nauczy chodzić stępem i kłusem na kółeczku, to zaczynamy wyjeżdżać na tor, to konie zaczynają pomalutku sobie galopować. Na ogół y, dla młodych koni daje się na początek starego konia, który te konie prowadzi, jest rozważny, rozsądny, spokojny i te konie za nim idą. Potem z czasem już uczą się, że mogą pracować same. No i to przygotowanie do pierwszego wyścigu trwa od października do powiedzmy czerwca, lipca. W czerwcu, lipcu wystartuje dwa, może trzy, a potem stopniowo dochodzą.
Każda stajnia ma swoją grupę ludzi, z którymi współpracuje i kto jest najważniejszy?
No na pewno trener. Trener decyduje o wszystkim, co się w stajni dzieje, o tym, jak konie jedzą, o tym, ile konie pracują, o tym, kto na którym koniu siedzi. Więc trener jest jakby kapitanem tego okrętu. Natomiast bardzo ważną osobą jest też koniuszy, bo koniuszy dba o to, żeby konie jadły, żeby konie jadły tyle, ile powinny i koniuszego zmartwieniem jest cała ta otoczka. Jeżeli koń nie żyje w pełnym komforcie, no to będzie słabo biegał, to wiadomo, prawda? Koń musi być najedzony, zadowolony, wyspany i musi mieć wszystko to, co jest mu potrzebne. I już o to dba koniuszy.
Skąd nabierają trenerzy te umiejętności? Bo muszą mieć tą wiedzę taką bardzo szeroką, prawda?
Trenerzy na ogół rekrutują się z dwóch grup. Jedna grupa to są ludzie, którzy skończyli zootechnikę i są przygotowani od strony tej zootechnicznej do zawodu, a potem przez parę lat mają praktyki tutaj na torze, wciągają się i zaczynają sami trenować. Natomiast druga grupa trenerów to są ludzie, którzy jeździli kiedyś wyścigi, którzy byli dżokejami, którzy kończą karierę dżokejską, no ale że tak powiem na tym zawodzie już, już zęby zjedli. Więc ci ludzie też mają dużą orientację i dobrze, naprawdę dobrze wiedzą, co takiemu koniowi wyścigowemu potrzeba.
W Polsce jest, ale nie tylko w Polsce, dosyć liczna grupa jeźdźców wyścigowych płci żeńskiej. W szkółkach jeździeckich na przykład dominującą grupą są dziewczęta. Natomiast w miarę, że tak powiem, starzenia się, czyli, czyli, czyli powiedzmy uzyskiwania tego wieku dojrzałego, rozwoju fizycznego, zaczyna być, przynajmniej jeśli chodzi o jeźdźców wyścigowych, większa liczba mężczyzn. Ale w Polsce rzeczywiście było kilku wspaniałych dżokejek e, kobiet. Takie nawet, które potrafiły wygrywać Wielką Warszawską Derby. Tak jest do dzisiejszego dnia.
Widzę, że bardzo dużo tu jest kobiet jako, jako dżokei. Czy to jest już tendencja od y, dłuższego czasu, czy to jest ostatnia tendencja?
No to już jest tendencja od wielu lat i muszę powiedzieć, że to jest bardzo dobry pomysł, że kobiety pracują w stajni, pracują przy koniach i jeżdżą wyścigi, dlatego że kobiety są dużo delikatniejsze, łagodniejsze, pogodniejsze i nie walczą z końmi.
Od ilu lat właściwie jest ten napływ kobiet? Od pięciu, od dziesięciu?
No myślę, że od piętnastu może nawet. No ja jak zaczynałam pracować na wyścigach, to też jeździłam. No to byłam jedyna wtedy i wtedy było to, był to ewenement. Wtedy wszyscy byli zdziwieni, o baba jedzie wyścig, ojej, co to będzie. Potem się przyzwyczaili, potem nawet miałam grupę swoich fanów, brawo bili jak wygrywałam. A, a potem już zaczęło się to zrobić zupełnie normalną rzeczą, że jeżdżą dziewczyny. Dziewczyny mają tylko, no niestety, ten, ten minus, że są słabsze od mężczyzn. Czasem są konie, które wymagają bardzo siłowej, mocnej jazdy. No i wtedy jednak y, mężczyźni mają przewagę. Natomiast jeżeli chodzi o dogadanie się z koniem, to w większości dziewczynom to wychodzi dużo lepiej.
Co dzisiaj się na tym torze dzieje? Widziałem, że mierzyła Pani czas. Czy to jest tylko trening, czy to jest już jakaś selekcja przed wyścigami sobotnimi czy niedzielnymi?
Na torze roboczym wszystkie konie muszą pracować codziennie. To jest tak jak sportowiec. Sportowiec nie może całą zimę, prawda, leżeć, odpoczywać, patrzeć sobie w sufit, a potem wyjść i, i, i stanąć do zawodów. Więc z końmi jest to samo. Konie pracują równo całą zimę i całe lato po to, żeby zarobić na ten, na ten sukces, który później ewentualnie na zielonym torze odniosą. Natomiast dzisiaj jest dzień taki wyjątkowy, bo wtorek, a we wtorek większość koni robi taką mocniejszą pracę przed sobotą i przed niedzielą, czyli jak to u nas się nazywa, ostre galopy. I rzeczywiście to, co pan widział, że naciskałam na stoper, to był taki ostry galop przed wyścigiem, który odbędzie się w niedzielę.
I ruszył. Ostatni Soy Power, a tam stawka galopuje bardzo mocno zgrupowany Cedar na czele. Na drugiej pozycji jest Sebita.
Historia wyścigów w Warszawie to jest dziewiętnasty wiek.
W zasadzie takie profesjonalne wyścigi zaczęły się od pola mokotowskiego, tak aby w trzydziestym dziewiątym roku przenieść się już na tor na Służewcu. Jeśli chodzi o pole mokotowskie, to już był normalny, profesjonalny sezon wyścigowy. Oczywiście konfrontowały się konie prywatnych hodowców, głównie konie pełnej krwi angielskiej, nie tylko oczywiście, bo także czysta krew arabska. I te wyścigi trwały już no, co najmniej kilkanaście lat. Natomiast pole mokotowskie zaczęło znajdować się w końcówce lat trzydziestych w centrum Warszawy. I wyścigi wyprowadzono na Służewiec już na zasadzie, że wyprowadzamy się na obrzeża miasta. W trzydziestym dziewiątym roku, bo tak naprawdę właściwie ten tor uruchomiono w trzydziestym dziewiątym roku, jego rozpoczęto budowę w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, stał się jednym z najnowocześniejszych torów w Europie. Ówcześni projektanci przewidzieli coś takiego jak parking na dwa i pół tysiąca samochodów. Przesuwany kanat, bieżnia o dużej szerokości, która pozwala do dzisiejszego dnia Służewcowi być torem wyścigowym, na którym jest chyba rozgrywana największa ilość gonitw na świecie. Więc wówczas ta myśl dotycząca perspektywy rozwoju wyścigów konnych w latach trzydziestych dwudziestego wieku no, była wręcz wspaniała. W okresie drugiej wojny światowej przez większość działań wojennych wyścigi na Służewcu były zatrzymane. Ludzie związani z hodowlą koni, z wyścigami konnymi podjęli olbrzymi wysiłek, aby przy zakończeniu działań wojennych i, i bezpośrednio po nich najciekawszy materiał hodowlany, który były szanse do odzyskania, zarówno ten, który się wywodził z polskiej hodowli, jak i w ramach reparacji wojennych, żeby wrócił do Polski. I tak się stało. W okresie tak zwanego P R L-u w Polsce tak się złożyło, że był to jedyny legalny hazard. A więc cieszył się olbrzymią popularnością, na wyścigi przychodziło mnóstwo ludzi, zarówno żeby obejrzeć właśnie piękne konie, ale także właśnie żeby się zabawić legalnie w grę hazardową. Był to okres świetności, jeśli chodzi o ilość ludzi, którzy tutaj na te wyścigi przychodzili, ale był to także okres takiego dosyć dynamicznego właśnie rozwoju hodowli koni tych ras.
Dwa złote dziewięćdziesiąt osiem groszy. Trójka pod numerem pięć, siedem, jeden, sześć złotych osiemdziesiąt pięć groszy i czwórka pięć, siedem, jeden, trzy, pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Powszechnie uważa się, że wyścigi konne to hazard. Oczywiście przy okazji prowadzi się zakłady wzajemne, które doprowadzają do tego, że ci, którzy mają wiedzę i informacje o tym, jakie szanse mają poszczególne konie, mogą na podstawie swojej wiedzy, umiejętności i wyczucia prowadzić zakłady, czy uczestniczyć w zakładach i liczyć również na zyski. Ale przede wszystkim dla właścicieli konia, dla hodowców, dla agencji nieruchomości rolnej najistotniejsze w wyścigach jest to, żeby konie były poddawane selekcji, próbie i w związku z tym wiąże się z tym wartość konia, który wygrywa. I oczywiście cały pomysł na sport to jest to, że ci, którzy mają osiągnięcia w hodowli, również mają możliwość wygrania nagród, a w części totalizator finansuje również organizatora, który finansuje nagrody. W związku z tym kółko się zamyka, interes się kręci.
I wyjście na prostą. Senar zarobiła tam Borgia przy bandzie sporo terenu, ale Senar jest na czele, czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika. Senar, ale tam polem rozpoczyna finisz Norika. Ale Senar utrzymuje pierwszą pozycję, Borgia jest druga. Norika z Taką finiszują, dwieście metrów do celownika. Senar, Borgia, Taka z Noriką, Senar, Senar jest jeszcze pierwszy, Senar, Senar, Senar i za chwilę celownik, Senar, chyba Taka razem z Borgią będzie foto, następnie Norika.
Na program zaprasza firma Autokarol Piotr Majka, lider wśród importerów samochodów ciężarowych. Na program zaprasza firma Paxton Polska, importer samochodów użytkowych.